Grüß Gott! Wir spielen heute Dark Souls. Ich bin Christian und mein Kollege
Ja, ich bin Adam. Eee, Adam. Okej, wystarczy z niemieckim. Już się pewnie wszyscy wystraszyli, że Niemcy przejmują Polskę znowu. W każdym razie, to jest Dark Souls. Prawdopodobnie się mogliście domyśleć, patrząc na ten ekran. A, i
i na miniaturkę.
na miniaturkę, i na tytuł, i na wszystko inne, pomijając ten fakt. A planujemy zrobić e, w ten sposób naszą debiutancką serię, pokazującą, jak przejść tę grę w relatywnie prosty sposób. To znaczy, no prosty, no to nie można nazwać prostym, bo to jest Dark Souls, to będzie trudne, tak, trudne, to będzie trudne. Ach.
Dark Souls jest zawsze trudny. Na początku przynajmniej.
Tak, aczkolwiek bardzo satysfakcjonujące to jest w mojej opinii jedna z lepszych gier, jakie kiedykolwiek grałem. Biorąc pod...
Według mnie to jest najlepsze
Tak. W każdym razie zaczniemy nową, zaczniemy nową grę.
z R P G.
Postać nazwiemy yy, postać, bo...
Aleksandra.
Znaczy to jest...
Nazwij Aleksandra.
Dobrze, nazwiemy Aleksandra. Aleksandra.
I zrób mi jej rude włosy.
Masz świadomość, że ja to robię u siebie na komputerze.
Co?
Nic, nieważne. Eee, tak. Postać, jak będzie wyglądać, nie jest ważna. Natomiast klasa... Klasa też nie jest bardzo ważna. Niemniej warto wybrać piromantę, ponieważ on na początku gry ma stosunkowo długą, dużą przewagę, ponieważ macie od razu dostęp do magii, którą możecie używać przez całą grę, niezależnie od stylu gry, jaki wybierzecie. Nieważne, czy będziecie magiem, czy wojownikiem, piromancji możecie uży- używać zawsze, ponieważ to nie wymaga żadnych statystyk, to wymaga jedynie danego przedmiotu i yy, czaru, którego chcecie użyć. Yy, przedmiot jest kolejną ważną rzeczą.
A i teraz...
Słucham?
I chciałem powiedzieć, że odcinki będziemy na razie nagrywać u Adama. Tak trzy odcinki, bo ponieważ nie mam... Czego, Adam?
Karty dźwiękowej, ale to tylko nie interesuje. Wracając do, y, do giftu, y, do podarunku, Boże, polski trudny język. E, możecie wybrać, co chcecie.
Ale chociaż...
Za, daj skończyć, naprawdę. Możecie wybrać, co chcecie, ale to, co naprawdę warto wybrać, to jest Master Key. Bo inne przedmioty, niby niektórych nie możecie zdobyć tak szybko jak, e, jak innych, ale Master Key się najbardziej opłaca, bo w ten sposób można zdobyć parę fajnych rzeczy bardzo wcześnie w grze, których w inny sposób nie dalibyście rady zrobić. Tak więc to jest zdecydowanie rzecz, którą warto wziąć. Potem tutaj są a, rzeczy a, wy, tego, wpływające na wygląd, nie mają żadnego znaczenia praktycznie. Tak więc ja ustawię cokolwiek, co y, pierwsze opcje, jakie były, i zaczniemy grę.
E, teraz zamkniemy się może i ten wam obejrzeć intro.
The age of ancients, the world was unformed, shrouded by fog.
Intro jest nudne.
A land of grey crags, arch trees, and everlasting dragons.
W pewnym sensie.
But then there was fire, and with fire came disparity. Heat and cold, life and death, and of course, light and dark. Then from the dark they came and found the souls of lords within the flame. Nito, the first of the dead, the witch of Izalith and her daughters of chaos. Gwyn, the lord of sunlight, and his faithful knights, and the furtive pygmy, so easily forgotten. With the strength of lords, they challenged the dragons. Gwyn's mighty bolts peeled apart their stone skins. The witches weaved great firestorms. Nito unleashed a miasma of death and disease. And Seath the Scaleless betrayed his own, and the dragons were no more.
Jak tam z tym intrem?
Thus began the age of fire.
Cicho jeszcze. Jeszcze trwa.
Takie długie?
Tak. Nie przeszkadzaj.
But soon the flames will fade, and only dark will remain.
Wiem.
Even now, there are only embers, and man sees not light, but only endless nights. And amongst the living are seen carriers of the accursed dark sign. Yes, indeed. The dark sign brands the undead. And in this land, the undead are corralled and led to the north, where they are locked away to await the end of the world. This is your fate.
No, a więc to było intro.
W końcu można pogadać.
Tak, e, dobrze. W ten sposób e, tutaj został rzucony na klucz, w którym otworzymy... Mo, Boże. Możemy otworzyć te drzwi z naszej celi. E, ja nie będę zagłębiać się za bardzo w mechanikę gry, natomiast jeżeli gracie pierwszy raz, jest niesamowicie ważne, żebyście, żebyście przeczytali wszystkie te wiadomości, bo one są samouczkiem, one pokazują, jak grać w tę grę. Tutaj macie parę przeciwników, którzy was nie zaatakują, nawet jeśli to was nie zabiją, to jest tylko po to, żebyście się mogli nauczyć. A w każdym razie, Jedyne, co w sumie mogę pokazać, to jak kopać i jak robić atak z wyskoku, bo to jest rzecz, którą większość ludzi nie jest w stanie zrobić. Nie wiem dlaczego. W każdym razie, jeżeli chcecie kopnąć, musicie jednocześnie popchnąć lewą gałkę do przodu i nacisnąć lekki atak. To jest e, na przycisku do P S, na padzie do P S trzy R jeden i na padzie do Xboxa L B. E, R B, Boże, R B. Prawy bumper. Nie mam pojęcia natomiast, jak to wygląda na klawiaturze i myszce, ponieważ w tą grę nie da się grać na klawiaturze i myszce, tak więc nie próbujcie raczej tego robić, bo to wam nie wyjdzie za dobrze. W każdym razie naciskacie lewy przycisk, lewą gałkę do przodu i prawy bumper. I wychodzi coś takiego. Albo i nie, jeżeli wam się nie uda. W każdym razie tak to powinno wyglądać. Natomiast jeżeli chcecie zrobić atak z wyskoku, to robicie to samo, natomiast naciskacie silny atak, co jest e, prawy trigger lub R dwa. I wychodzi coś takiego. E, no i w ten sposób to wygląda. Natomiast jeżeli wam to nie wychodzi, to się nie powinniście się przejmować, ponieważ to zdecydowanie nie jest potrzebne ani aby w jakiś sposób e, grać dużo lepiej, czy przejść grę. To jest fajne, by umieć, aczkolwiek niekonieczne.
I trzeba mieć też instynkt, bo w tej grze fajne jest parowanie.
E, powtórz proszę, bo nie zrozumiałem, co mówiłeś.
W tej grze jest fajne, musisz mieć dobry instynkt, bo w tej grze jest ba- bardzo ważne sparowanie, nie?
E, tak, to co bym chciał powiedzieć, to ważne, żeby mieć dobry lef-, refleks, bo to jest odpowiednie słowo po polsku. Tu was zaatakuje demon, aczkolwiek to, co chcecie zrobić, to uciekać w te drzwi, bo nie macie szans raczej pokonać w tym momencie go, ponieważ nie macie żadnej broni praktycznie. To jest tylko łamany miecz, to nie nadaje się za bardzo. Natomiast tutaj zdobywa...
Zawsze można spróbować.
Można spróbować i w zasadzie jest nawet nagroda, kiedy spróbujecie i pokonacie, bo jeżeli zabijecie go podczas pierwszego spotkania, dostaniecie jego młot. To jest taka ciekawostka. Aczkolwiek to powiedzmy nie jest trudne, co jest nudne, bo zajmuje to bardzo dużo czasu, żeby go zabić tamtą bronią. Ale to jest nie mniej możliwe i tak, można próbować. O Jezus Maria, dostałem strzałą. A, tak. Idziecie tutaj, przechodzicie przez tę ścianę. Przez ścianę, no, przez, przez mgłę bardziej. A, i w tym miejscu jest rycerz, który wam da klucz. Tylko żeby go od-, jakby odblokować przejście, musicie tutaj pójść i tu spadnie na was kulka, dlatego chcecie zrobić to. Teraz możecie tu dostać i tu jest rycerz, który was czeka. Swoją drogą zauważyłem, że wiele ludzi mówi, jak on się tu mógł dostać, skoro wszystkie drzwi zamknięte i to musieliśmy dopiero zrobić wejście. Otóż, jakbyście nie zauważyli, w górze jest dziura. I jedna z teorii mówi, że on tutaj został strącony przez tego demona, który nas zaatakował w tamtym pomieszczeniu wcześniej. To jest w ogóle bardzo ciekawa postać. Aczkolwiek jeżeli chcecie się dowiedzieć o historii, to możecie o tym poczytać, bo to jest materiał na osobny filmik.
Oh.
Tak.
Regrettably,
I on wam daje teraz.
I ten boss, boss potem jest cięższy.
Tak.
I would hate to.
Tak, aczkolwiek o tym teraz nie mówię, bo to nie ma znaczenia i nie ma co mieszać igieł w głowach. E, możecie natomiast otworzyć tutaj przejście, bo jest szansa, że zginiecie podczas tego starcia z bossem. No to zawsze jest szybciej tutaj się dostać potem od tamtego ogniska. Ja teraz sparowałem, aczkolwiek to jest rzecz bardzo trudna na początku i teraz nie musicie, nie musicie umieć tego robić. Możecie po prostu zaatakować normalnie.
Trzeba po prostu wyczuć, <clears throat> kiedy przeciwnik uderzy.
Tak, trzeba wyczuć moment. No to jest bardziej zaawansowana taktyka. Tutaj jest przedmiot, jeżeli jesteście magiem lub łucznikiem. Tutaj jest dla was łuk albo bodajże kostur lub yy, właśnie Pyromancy Flame. To jest katalizator dla magii i w ten sposób możecie teraz używać kuli ognia. Chyba że dostaniecie, chyba że dostaniecie mieczem w mordę.
Ale ja też nie par...
No to wtedy nie do końca.
Ja... Ja w ogóle nie parowałem w tej grze, jak na pierwszej postaci przechodziłem
Ja również nie. Zresztą mi, mi też to nie do końca wychodzi teraz.
do Dark Roota, a teraz zacząłem w ogóle parować i po prostu jak przejdziecie trochę tej gry, to już będziecie mieli lepszy refleks i będziecie bardziej opanowani.
Znaczy, refleksu może nie, no ale będziecie w stanie bardziej wyczuć, kiedy to robić. Ale to jest ciągle bardzo trudna technika i jeśli, jeżeli nie jesteście pewni, to lepiej tego nie róbcie, bo zginiecie.
Nie zawsze się udaje.
Zresztą ja to często bardzo robiłem. Tutaj jest boss. I jeżeli jesteście magiem lub macie jakąś broń, to dobrze jest zaatakować go najpierw magią i potem na niego skoczyć. To jest, tak jak mówiłem, lewy drążek do przodu i silny atak. I zadacie mu wtedy dużo więcej obrażeń. Tylko jeżeli będziecie tutaj za długo, to was zaatakuje i strąci, więc tego nie warto robić. Chyba że traficie.
No.
Okej, ja już nie mam. O Jezus Maria. No i to jest właśnie to, o czym mówiłem. I teraz jeszcze nie, ale jeżeli będziecie stać za długo i kaleczyć próby zaatakowania go, to możecie zginąć.
Zginąłeś?
Dlatego jakbym teraz nie zepsuł tego, to bym mógł go dużo szybciej zabić, a w ten sposób no nie wyszło to. To nie jest rzecz...
I w ogóle szukałem na YouTube youtuberów z Dark Soulsów.
Tak.
Jest ich bardzo mało, prawie w ogóle nie ma. A jak są, to prawie nikt nie oglądał tego filmu.
No. No to jest smutne.
No bo może ktoś ma talent, a
Tak, i to jest sposób, w jaki zabijecie pierwszego bossa w grze. Jeżeli byście nie spartaczyli tak jak ja, yy, na początku, to moglibyście zrobić to szybciej, no ale nawet ktoś, powiedzmy, doświadczony może to zepsuć. A tutaj przy...
doświadczony.
No wiesz, ja w tej grze według Steama mam na...
Ja nie mam nic przeciwko tobie. Ja potwierdzam to.
Je... No, według Steama ja mam sto czterdzieści siedem godzin w tej grze już zrobione, więc można to nazwać w pewien sposób doświadczony. A tutaj chcecie iść sto czterdzieści siedem godzin.
Ile?
A tutaj chcecie iść dalej.
To ja mam z pięćdziesiąt.
I tutaj was zabierze kruk do pierwszej lokacji w grze, czyli Firelinka.
Only in the ancient legends it is stated that one day an undead shall be chosen
Wibracja pada.
Bałem się, że to usłyszysz.
to leave the undead asylum in pilgrimage to the land of the ancient lords, Lordran.
Przez teoretycznie widzowie też. Tak. Tutaj to, co widzimy, to jest Undead Burg. Po lewej można zobaczyć kościół w Undead Parish. To jest jedna z lokacji, w której będziecie walczyć z bossami. To jest właśnie bardzo fajna rzecz w tej grze, że to, co widzicie, teraz to wszystko widzieliście, to tam możecie iść. I to jest bardzo fajny akcent w tej grze. Że zasadniczo, jeżeli coś widzicie, widzicie, to tam możecie dojść. Oczywiście poza krajobrazami, no ale to logiczne.
A właśnie, jeszcze coś do odcinków z Dark Soulsa. Będą tak dwa, trzy razy w tygodniu.
<laughs>
Może dwa, nawet do czterech razy.
Zobaczymy, jak będzie wyglądać zainteresowanie, jak to będzie wszystko.
Zobaczymy jak.
No ale mniej więcej tak. E, jako że jesteśmy już w Firelinku, to to jest miejsce, w którym ewoluujecie. Tutaj przy ognisku się level up po prostu i bierzecie ten status, który potrzebujecie. Ja na początek zalecam dać minimum dziesięć, dziesięć zręczności, bo jest bardzo wiele, bardzo wiele broni, bardzo wiele broni, które wymagają jako minimum właśnie dziesięć zręczności. E, I potem według waszego uznania, ale ja zazwyczaj radzę albo siłę, albo endurance, co zwiększa waszego epic loada, który wytłumaczę w następnym filmie.
Ale dexterity trzeba mieć tak na piętnaście.
Coś w tym stylu. Optymalne osiemnaście, no ale o tym później.
A siłę trzeba mieć na pięćdziesiąt.
A...
Tak samo endurance.
No, powiedzmy, to zależy od, od stylu, w którym się chce grać. Tutaj jest przedmiot, Humanity, to jest, to jest temat na inny odcinek, który wytłumaczymy potem. Aczkolwiek pokażę wam jeszcze szybko, gdzie zdobyć bardzo fajne przedmioty, powiedzmy na samym początku gry, które są, powiedzmy, ukryte.
Więc widzicie tutaj, gdzie ja, jak możecie zauważyć. A tutaj teoretycznie są windy, aczkolwiek jeszcze nie są aktywowane, więc po prostu tutaj spadacie.
Idziesz do trzech skrzyń?
Dokładnie idę do trzech skrzyń. Chyba nawet czterech. Do czterech, tak. I tutaj jest pierwsza skrzynia po lewej. I w niej jest bodajże Morning Star. Nie, Crack, Cracked Die Orb.
Nawet fajne rzeczy są w niej.
Ten przedmiot służy do inwajdowania innych ludzi. Możecie po prostu nawiedzić ich w świecie i zabić. To jest bardzo fajna rzecz, jeżeli wam się uda. Tutaj jest Morning Star i talizman.
To dostaniecie bardzo dużo dusz.
Nie do końca bardzo dużo. To jest dziesięć procent bodajże od liczby dusz, które potrzebują do następnego poziomu. I na pierwszych poziomach to będzie kilkaset dusz. Tak więc to na, na tych poziomach to nie jest warte, jeżeli chcecie...
No stary, ja na pierwszej, ja jak ja na pierwszej postaci miałem dziewięćdziesiąty czwarty level, to ktoś mnie zinwajdował i wygrałem i dostałem sto tysięcy.
No, no tak, no ale to jest na wyższych poziomach. Więc to jest co innego. Tam nie chcecie iść, bo tam zginiecie, dlatego zasadniczo musicie iść od razu tutaj, gdzie ja, bo będą was szkielety gonić, tak więc idziecie do ogniska i odpoczywacie, bo inaczej was zabiją na tym poziomie. A, i tak, to myślę, w tym miejscu skończymy pierwszy odcinek. A, możecie...
Taki wstęp.
Taki wstęp, jak przejść poradnik. Jak przejść poradnik, Jezus Maria. Jak przejść tutorial.
Nie, to jest poradnik jak przejść poradnik.
Zostańmy przy...
What?
<laughs> Ja się poprawiłem, a ty potem powiedziałeś, chcę sobie poprawić złą wersję. Bardzo dobrze. A, dobra. No to w tym miejscu kończymy. Jeżeli wam się podobało, to możecie a, polubić, zostawić, komen- zostawić komentarz.
Zostawcie lajka.
Jak totalnie zwariowaliście, to możecie nawet zasubskrybować, zasubskrybować. To już w ogóle jest kosmos, no ale zawsze można. A, i tak, no to ja się żegnam.
Ja też. Do następnego filmiku.
Cześć. Tak.